No hejka, skąd to zwątpienie? To, że M W D J tak długo materiału ze serią Road to Glory nie wrzucał? No cóż, nie martwcie się, ponieważ tak jak widzicie, powracamy z tą legendarną serią, która tak naprawdę na moim kanale przyjmowała się różnie. Jak widzicie, jestem o, o, ubrany odświętnie, chociaż wyglądam jak czereśniak z tą koszulką, ponieważ nie miałem, nie miałem żadnej eleganckiej, bardziej eleganckiej niż ta. No ale cóż, takie jest życie. E, I to, co chciałem powiedzieć na początku, to jakie jest założenie tej serii. Przede wszystkim dążenie do tego, żeby ten skład wyglądał jak najlepiej. Wiem, że ta seria Road to Glory na moim kanale przyjmowała się różnie, dosyć różnie. Kiedy wbijałem lepsze rangi, no to ta seria bardziej się przyjmowała, więcej osób chciało to oglądać. Jednak kiedy niestety moja forma troszeczkę osłabła, tak jak to było w FIFA dwadzieścia, w FIFA dwadzieścia jeden, to ta seria nie cieszyła się aż takim dużym zainteresowaniem. W każdym bądź razie, dzisiejszy odcinek jest takim pilotażowym. Dzisiaj będzie mało gameplay, praktycznie w ogóle, ponieważ zapomniałem kupić subskrypcji Xbox Live Gold, a nie chcę mi się teraz tego robić. W każdym bądź razie, ale nie samym e, graniem online człowiek żyje, więc dzisiaj będzie otwieranie startowych paczek, chociaż ich najprawdopodobniej nie będzie, ponieważ jest to bardzo świeże konto, no, założone praktycznie że przed chwilą, żeby to było takie typowo z, od zera, od zera. Jeszcze nie mam pomysłu, jak ta seria będzie się nazywała, ponieważ najprawdopodobniej coś w stylu od zera do, zobaczymy do czego, e, albo Summer R T G. Dajcie mi znać w komentarzu, co o tym sądzicie. I nie wiem, kiedy ten materiał się pojawi, bo najprawdopodobniej czwartek albo piątek. Zobaczymy, kiedy dostanę miniaturkę od grafika. Tak, tym razem to grafik mi ją zrobi, nie będę ja jej robił w Paincie. Cóż, chyba bez zbędnego przedłużania, lecimy. I muszę wam powiedzieć, że mój pad jest aż zakurzony, ponieważ tak długo go nie używałem, e, gdyż ponieważ ostatni raz FIFA odpaliłem naprawdę jakiś czas temu. E, no i tak to się prezentuje. No i co? Wybier- stajemy przed wyborem e, narodowości, którą chcemy wybrać jako tą przewodnią. I cóż, mi się wydaje, powiem wam, mi się wydaje, że najlepsza będzie Francja, ponieważ tam jest najwiele, naj, najwięcej takich spoko zawodników, wiecie o co chodzi. W sensie takim, że najwięcej takich super rzeźników, czy to kart specjalnych, czy to po prostu takich zawodników, no najlepiej nisko ocenionych, którzy mają fajne umiejętności. Myślałem też nad Brazylią, z tym, że moim marzeniem jest trafienie Neymara, ale nikt nie powiedział, że nie trafię Mbappe w startowej paczce, no chociaż to jest ma- mało prawdopodobne. W każdym razie ja się decyduję na Francję, a więc e, lecimy z tym e, Francję i zobaczymy, co będzie nasz, w naszej pierwszej paczce. Przekonajmy się, czy to będzie coś dobrego. Mi się to coś ładuje, ładuje i nie chce mi się załadować. Jest pierwsza karta niestety nieświecąca, ale jak to będzie jakiś środkowy pomocnik z Kakere, Kakere, on niedawno miał to, co ciekawe, czy gdybym zagrał te dwa tygodnie, trzy tygodnie temu, to bym dostał kartę Team of the Season, najprawdopodobniej nie. Ale Kakere to jest na, nawet spoko gracz, który no będzie naszą gwiazdą, no, przynajmniej przez pierwsze parę odcinków. Tak się prezentuje, jeżeli chodzi o naszych zawodników. Mamy Gradita, którego używałem kilka razy w budowaniu składów, jeżeli chodzi o e, serię, może raz albo dwa się tam znalazł. Mamy Jean, e, Jean, który wchodzi za naszego koreańskiego przyjaciela Kubon Hula. E, Gomę, Goma chyba nie będzie na tyle dobrym zawodnikiem, żeby go dać teraz do podstawowej jedenastki. Mamy Kakereta, Kakere, który musi się tutaj znaleźć.
Ponieważ on jest najlepszym zawodnikiem jak na ten moment, chyba jak wygląda. A mamy jeszcze Kevina Gameiro. Kevin Gameiro to jest naprawdę bardzo fajny zawodnik, bo ma osiemdziesiąt trzy tempa i tak na sam start może naprawdę być bardzo, bardzo fajną informacją, ponieważ no nie ma co ukrywać, że tempo, tempo i jeszcze, jeszcze raz tempo to jest coś, co jak najbardziej się przyda. Dajmy wszystkich Francuzów, których mamy tutaj w tym momencie właśnie na, e, na te pozycje startowe. Goma startuje, że wiem, że to nie jest twoja pozycja, ale ja wierzę w ciebie, wierzę, że sobie poradzisz na lewej flance. Dobra, przechodzimy dalej. Dodajmy jakiegoś zawodnika na wypożyczeniu. Na lewą pomoc, z tego co wiem, na napadzie będzie chyba Mbappe. Więc zobaczymy. Mm, czy to będzie Mbappe? Mi się wydaje, że to będzie Mbappe. Haaland, no niestety nie, to był zły wybór. Nie wiem, jak to byłby na innej pozycji, bo mówię, nie pamiętam, ale wybieramy sobie Erlinga Haalanda, jako że to jest najszybszy zawodnik, będzie naszą e, gwiazdą, że tak powiem, jednak mm, nie będzie to Jean, będzie, nie będzie to e, nasz Kakere, tylko będzie to właśnie e, Erling Haaland. Jeśli chodzi o stroje, to Borussii Dortmund mi się chyba najbardziej podobają, albo ewentualnie Wolverhampton. E, ten, ten wygląda też dosyć ciekawie, ale my wybierzemy sobie koszulki Borussii Dortmund, ponieważ w nich Erling Haaland prezentuje się najbardziej e, odpowiednio. I koszulki V F L Wolfsburg, czyli no, no, bardzo fajne, oni, oni z tego co pamiętam mają bardzo fajny trzeci komplet. Jeśli chodzi o nasz herb, niestety nie ma czegoś takiego mnie satysfakcjonującego. Wiecie co, z moją sympatią do R B Lipsk, do Nkunku, chociaż oni Olympique Marsylia, liga e, francuska. Więc no zobaczymy, zobaczymy. Hmm, to jest naprawdę bardzo ciężki wybór, ale postawię na herb Olympique Marsylia. E, tak się, się zastanawiam, co by najbardziej pasowało do mojego, mojej nazwy klubu, bo już mam nawet pomysł na, na to, jak nazwać mój klub. Może mnie zlinczujecie za to, może nie, ale przekonamy się o tym zaraz. E, dobra, dobra, to my to sobie pomijamy, pomijamy, e, ucz się i... Nie, dobra, bo mniej więcej wiem, jak się gra w Ultimate Team, jeszcze chyba pamiętam, tego się nie, tego się nie zapomina. Przez tyle lat grałem w FIFA, w związku z czym mam nadzieję, że jakoś uda się tutaj coś osiągnąć. Jeżeli chodzi o skład walce, to teraz nie będę was męczył tym, co będę tutaj poczyniał, ponieważ mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że dzisiaj nie będzie za bardzo gameplayu, ponieważ tak jak mówiłem, nie wykupiłem tej subskrypcji Xbox Live Gold, w związku z czym, no, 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 no. E, także nie wiem, co teraz zrobić, wiecie co? Wieści, zostały jakieś zadania, może odbierzemy sobie jakieś zadanie te startowe, typowo startowe. E, jeżeli chodzi o to, no to najbardziej mnie interesuje zmiana nazwy klubu, bo to, nie, bo jak, jak się mój klub zresztą nazywa i przede wszystkim chciałbym zrobić właśnie Ansu Fatiego w wersji Team of the Season Moments. To jest karta, która wygląda naprawdę przekozacko. dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt pięć driblingu i nasz klub to się nazywa Verona A S, czyli no typowo, typowo raczej e, tak na start, ale zaraz to sobie zmieni-, zmienimy. W każdym bądź razie mój cel no to jest zrobienie tego Ansu Fatiego, bo on ma dziewięćdziesiąt dziewięć wykończenia, czyli tyle ile, ile Robert Lewandowski na swojej wersji Team of the Season. Czy on zasługuje na coś takiego? Nie wiem, ale może, może ten zawodnik zasługuje na coś takiego. W każdym bądź razie Ansu Fati, e, Jesus Navas, nie wiem, czy go będę wykonywał i Sarabia nie wiem, czy będę go wykonywał, ale Ansu Fati jak najbardziej tutaj musi się znaleźć. E, oprócz tego, no nic takiego ciekawego nie ma, co teraz możemy zrobić. Tak mi się wydaje, że... Mm, To chyba nie. Icon swapy sobie po, później ewentualnie zrobię. Tournée T O T S, yy, to może na razie nie. Zrobimy sobie podstawy. To nie, yy, czy jest tutaj zmiana nazwy klubu? Czekajcie, bo mi się pad chyba odłączył. Aha, to sobie pomijamy. Rywalizacja online podstawy. Ustawianie się, yy, wspólnota, Squad Battles, to na razie nie. O, zmień nazwę klubu. Dobra, przejdziemy sobie do tego. Yy, wiecie co? Ciekawe, czy mi to załapie, bo zrobi-, chciałbym sobie zrobić, czekajcie. Yy, cyk. Yy, usuniemy sobie tak i zaraz i widzimy się, jak na, ustawimy nazwę klubu, bo to będzie łamanie po prostu waszych oczu, kiedy będę to wpisywał, bo na padzie nie umiem się, nie, nie umiem obsługiwać klawiatury, że tak powiem. Więc już jako, że mi się bardzo spodobała ostatnio pewna nuta, którą słyszałem, pewien remix, to zobaczymy, czy, czy tylko mi, czy to mi zatwierdzi nazwę klubu. Eee, jak widzimy, zatwierdzi mi to nazwę klubu, więc nie ma tutaj żadnej nazwy takiej, która mogłaby być e, jakaś obraźliwa dla E A w jakiś sposób. Zobaczymy, co za to dostajemy. Paczka kart jednorazowych, więc no... No... Nie wiem, czy to mi się przyda, na pewno kontrakty się przydadzą, bo będę robił te squad battlesy i tak dalej, i tak dalej, w związku z czym myślę, że to może być jak najbardziej pomocne, tylko że liczę na jakąś paczkę z piłkarzami, żeby móc cokolwiek otworzyć, ale najprawdopodobniej to mi nie będzie dane. W każdym razie dostajemy oprócz tego sto pięćdziesiąt coinsów i tak mi się wydaje, że przechodzimy sobie do sklepu. Jeżeli chodzi o nasz sklep, no to przede wszystkim, przede wszystkim aktualizuje nam się sklep i zobaczymy, paczka z żetonem draft i czy mamy jeszcze coś oprócz tego takiego dosyć ciekawego, no wiadomo, muszą być te Yy, muszą być te e, wstępne takie. O, mam rzadki piłkarz osiemdziesiąt pięć plus. To może być game changer, to może być game changer. Dobra, za, za, zaczniemy sobie od paczki powitalnej. Zobaczymy, co my tutaj jeszcze dostaniemy. Dobra, dostajemy tutaj tego swapa, który mi się raczej nie przyda i teraz najprawdopodobniej będą mnie czekały jakieś samouczki, których nie chce mi się oglądać, bo, bo wiem, jak się obsługuje FIFA, bo grałem ostatni raz, no jakiś czas temu. W każdym bądź razie przechodzimy dalej. Paczka z żetonem draft, więc to sobie otworzymy. I jakiś drafcik może, może zagramy w kolejnym odcinku. Zobaczymy. Jeżeli zostawicie tutaj dużo łapek w górę, to będzie mi naprawdę bardzo miło i wtedy będę wiedział, że będziecie chcieli zobaczyć coś tego typu. E, dobra, paczka powitalna, zobaczymy sobie, co my tutaj mamy. Najprawdopodobniej to będzie coś o Heung-min Son, Dempsey i Zidane na wypożyczenie, więc to naprawdę, naprawdę bardzo fajny boost. Nie wiem, czy ich będę od razu używał, czy może FUT Champions, ale o tym się przekonamy. Dobra, i jeżeli chodzi o następną paczuszkę, mamy gwarancję piłkarza osiemdziesiąt pięć plus, więc zobaczymy, co tutaj będzie. I dajcie mi coś dobrego, może jakiś tocik na sam start, może jakiś, nie wiem, Vini Junior, no nie, mamy walkout, tylko nie rozpoznałem, czy to, to jest Sterling. Ej, to jest Sterling, panie i panowie, to jest Raheem Sterling, który naprawdę zro-, zrobi nam robotę, jeżeli chodzi o te lewe skrzydło na tym startowym etapie gry. Jedy-, jeden, jedyny zawodnik, który, no, z którego się cieszę, no to, z którego, z którego bym się cieszył z takich kart osiemdziesiąt pięć plus, to byłby chyba Heung-min Son, bo to naprawdę bardzo fajny zawodnik, ewentualnie Mike Maignan, tylko, a nie, on ma osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej. Dobra.
Kolejną paczuszką, zobaczymy, co tutaj będzie w środku. I trzymam kciuki, żeby to był jakiś Team of the Season. To by było rozpoczęcie z przytupem, no to jest walkout, ale taki chyba dosyć słaby, to jest Luis Suarez. Oceniony na osiemdziesiąt osiem, a więc nie najgorzej, ale mogło być lepiej, mogło być lepiej, więc Raheem Sterling jak najbardziej grywalny, Luis Suarez niestety trzy gwiazdki sztuczek, z tego co wiem, no trzy gwiazdki sztuczek na swojej karcie Team of the Season wygląda dużo, dużo bardziej okazalej, no ale tutaj jak najbardziej nie będę narzekał. No i co? Jeżeli chodzi o nasz składzik, prezentuje się on następująco, dodamy sobie tylko tego Raheema Sterlinga do zespołu. E, no i będziemy powoli chyba kończyli ten odcinek, tak mi się wydaje, ponieważ no na, na dzisiaj to było tyle, ponieważ nie wiem, co więcej by tutaj jeszcze zrobić. I teraz czekają mnie kolejne samouczki, wiem, że to Was nie interesuje za bardzo, ale mamy lewego obrońcę z Anglii, to jest naprawdę bardzo fajny, fajna informacja, bo zrobimy sobie, sobie, sobie coś takiego. I mamy przede wszystkim dwóch zawodników osiemdziesiąt pięć plus, to jest naprawdę bardzo fajny, e, bardzo fajna informacja, bo kiedy zobaczymy sobie teraz w tym momencie, to mamy tutaj Raheema Sterlinga. Aha, i mamy oprócz tego e, mamy Luisa Suareza i Raheema Sterlinga i oprócz tego właśnie te samouczki, które już mnie denerwują powoli. Ty mi się nie przydasz, bo ty wyglądasz dosyć przeciętnie, dosyć miernie i to trzeba sobie to po-, powiedzieć wprost, że ten zawodnik nie będzie naszą gwiazdą z-, zespołu. Raheem Sterling wskakuje nam tutaj do jedenastki, który nam da plus trzy do zgrania. I tak się zastanawiam, czy nie mamy sto pięćdziesiąt coinsów, czy my kupimy kogoś na ten napad, żeby dać zgranie dla Ha-, dla Holanda? Chyba nie. I teraz po raz kolejny samouczki. Więc no tak jak widzicie, traktuję mnie jak początkującego gracza FIFA. Mam nadzieję, że mnie, że mnie aż tak nie, nie cenicie źle, że jestem takim typowo początkującym graczem FIFA. No ale mam nadzieję, że będzie to jakoś właśnie fajnie odzwierciedlone w kolejnych odcinkach, że uda się właśnie dobić jakąś fajną rangę, może jakieś szesnaście cztery FUT Champions, chociaż na początkowym etapie gry może być to dosyć ciężkie. No i dobra, mamy coś takiego, mamy tutaj, damy sobie Luisa Suareza i to będzie chyba na tyle w tym odcinku, tak mi się wydaje, czy mamy jakiegoś Anglika, jeszcze szybko na, jeszcze na szybko patrzę, ale niestety nie. Mm, i to, i da, aha, i ma, mogę sobie zrobić coś takiego, czy to będzie plus dwa do zgrania, plus jeden, plus jeden. Zdamy sobie ciebie tutaj. Elegancko, elegancko. I na razie damy sobie tego żę za Holanda, bo Hol-, Holandem jakoś nigdy nie lubiłem zbytnio grać. I cóż, e, osiągnęliśmy jakieś dwa cele. Mamy takich dwóch śmie-, siermiężnych dosyć, dosyć napastników z potężnymi strzałami, no ale grających no tak bardziej fizycznie, aniżeli technicznie. I zobaczymy, może jakaś paczuszka jeszcze będzie, więc to będzie naprawdę bardzo fajne. Nie, wierzcie, nie chcesz, mi się tutaj laguje cały czas. E, tak jak mówię, to konto jest założone zupełnie od zera, dlatego nie ma paczek powitalnych, a szkoda. Tylko że no właśnie, chciałem, żeby to było takie typowo od zera, od zera Road to Glory, żeby to było, mm, no pełnoprawnie, pełnoprawnie. E, dostajemy coś tutaj, paczka kart jednorazowych, to mnie nie interesuje za bardzo, aczkolwiek ją sobie otworzymy. E, no i oprócz tego dostajemy jeszcze paczuszkę jaką? Z zawodnikami może? Nie, po raz kolejny paczka kart jednorazowych.
Ale ja to przyjmę, ja to przyjmę. Wszystko, co jest naprawdę, wszystko, co jest tutaj w tym momencie nam dane, że tak powiem, że za darmo, to jak najbardziej. Jak za darmo, to bier, to jest na, naprawdę uczciwa cena, mi się wydaje. No i cóż, lecimy sto pięćdziesiąt coinsów, no jak najbardziej trzy, czyli mamy już w sumie trzysta na koncie. I mamy jeszcze tutaj zaawansowane zgranie, coś zrobione, coś mamy tutaj kartę, nie wiem, artysta, a nie, to jest jednak sto pięćdziesiąt coinsów, więc no okej, okej, czterysta pięćdziesiąt coinsów na tym etapie gry to jest dosyć mało, ale dla mnie to jest dużo, to jestem naprawdę zadowolony i chciałbym, moim pierwszym zawodnikiem, którego chciałbym kupić, będzie to Mike Maignan na bramkę. Ja nie, mam, mam, mam nawet sześćset coinsów, więc to jest naprawdę bardzo fajny wynik, ponieważ no zawsze to jest jakiegoś złotego, jeszcze nie, może nie, złotego zawodnika nie da się kupić, no ale powoli jeszcze pięćdziesiąt coinsów jakiegoś złotego zawodnika sobie wylicytujemy. Mamy teraz aktualizację katalogu sklepu, otwieramy sobie paczkę nagrody, więc zobaczymy, co tu będzie w środku. Może coś dobrego, aczkolwiek wątpię, szczerze wątpię. No właśnie, wątpiłem i dobrze, że wątpiłem, bo przecież na nic się nie nastawiłem. Mamy tutaj Borre, który wygląda dosyć ciekawie, bo osiemdziesiąt jeden tempa, siedemdziesiąt siedem strzałów, jak do początkowego składu biorę. Także cóż, na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i koniecznie czekajcie na kolejne odcinki, które pojawią się już niedługo. No i cóż, do zobaczenia i oczywiście strzałeczka, trzymajcie się.